Siemaneczko, dzisiaj zagramy sobie w Minutescape. No i tak, w tej grze o, jesteśmy kwadracikiem po środku i sterując myszką musimy, o Jezu, unikać czerwonych kółek. Postaraj się bardziej. I po każdym takim podejściu możemy sobie ulepszyć coś. Lepsza prędkość, czyli teraz powinienem być troszkę szybszy. Dobra, i mam jeszcze dwa życia, mam jeszcze jedno życie. Kurde. No dobra, ale i tak bardzo dużo, dwadzieścia cztery. Odblokowało nam się podręcznik. Aha, dobra, jak na niego kliknę, to mamy tutaj takie uff, zakodowane, tylko rozumiemy tak naprawdę ten górny napis, podstawa kropka T X T. Zdobądź jeszcze piętnaście waluty i pewnie nam się tutaj odblokuje. Odblokuj laboratorium. Aha, dziesięć znaków zapytania. Lecimy. Dobra, lewo, dół. E, nie ma opcji. Ach. O, książeczka nam się świeci na czerwono. Zobaczmy.